Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku razem z Farellem zagramy w Steal a Brainrot, ale sklepikarz jest O P. Będzie tam można kupić naprawdę mega potwornie zarąbiste brainroty. Ale najpierw trzeba zrobić rebirthy. A ty, jeżeli chcesz wygrać tego brainrota, to zostaw łapeczkę w górę, suba z dzwonem oraz napisz w komentarzu, jak podobają wam się tego typu odcinki. No i wpadaj na Discorda, link macie w opisie. Naprawdę nad tym odcinkiem się napracowaliśmy, więc łapa w górę obowiązkowa i zaczynamy. Zobacz, Farell, co to jest!
Co, po pierwsze, co robi mój miaul u ciebie w sklepie? To po pierwsze.
<laughs> Sprzedaję, o dziwo!
Jak ty go tego nauczyłeś? No właśnie widzę!
Sprzedaję, o dziwo! <laughs>
Jakie piękne figureczki! Byr, byr, patapim! Nie wiem, co to jest, to w, w, w czapeczce.
Eee!
O, przepraszam, pokazywałem po prostu, tak? Bo nie wiedziałem, co to jest w tej czapeczce z koroną.
<laughs>
Tu jest pierwsza kombinacja, strawberry elefancik, klasyczek i nuklear dinozauro. Fajne!
Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, co to jest za brainrot, bo ja nie mam pojęcia. Wiem, że to chyba jest z tego, tego y, Admin War'a, czy coś takiego, więc napiszcie w komentarzu, co to za brainrocix.
Może być, czyli połączenie dwóch adminów to jest, bo to w sumie czapka Samiego, nie? Jakby chyba, czy nie, on nie ma takiej czapki.
Nie wiem, stary, widzowie napiszą. Dobra, od, od, odpalamy sklep, stary, i zobacz, co jest w środku.
Nie wiem, widzowie lepiej wiedzą, tak jest.
Mamy pierwszy rebirth tylko.
Uuu. I możemy kupić tylko jed-, trzy brainroty na początku.
Tak jest, trzy brainroty, a potem coraz lepsze brainroty co każdy rebirth. Ja jestem w szoku.
Aha, o kurde.
Dobra, chłopie, ja kupuję. Cocofanto Elefanto kupiłem.
Zarąbiste. A skąd miałeś kasę?
A mam pieniążki, pięćset tylko kosztuje. Patrz! Ying Yang Cocofanto Elefanto, to mi się podoba.
Ej, daję sto trzydzieści jeden ka, no.
<laughs> Słuchaj, zostaw, nie dotykaj.
A, ty cwaniaczku!
Nie dotykaj.
Nie będziesz miał kasy odkupić, nie będziesz miał kasy odkupić.
No to niezła kasa, jak ja go kupiłem.
Będziesz miał?
Za darmo jest, chłopie, za darmo, już zapłaciłem w sklepie.
Aha!
<laughs>
Za darmo! Ja dziękuję. No dobra, to w takim razie, okej, czyli sobie nie kradnie, kradniemy, czy nie kradniemy? Nie, chyba nie kradniemy. Dobra, to ja kupuję tak.
Nie no, tych ze sklepu nie, tych ze sklepu nie, dawaj.
Antonio! Antonio, ha!
O, Antonio to był?
I co, widziałeś kiedyś Antonio Candy? Ej, on jest słabszy od twojego Kokofanta.
Chłopie. No jest słabszy, jest słabszy.
Zaraz nie wytrzymam. Zaraz nie wytrzymam.
<laughs>
Antonio, wskakuj do bazy. Pierwszy raz widzę w ogóle Antonio jak biegnie. Fajny, fajny.
No i git, no i git, ja też pierwszy raz w ogóle widzę Antonio, ale pierwszy raz widzę też Trippi Troppi. No i słuchaj, kto dzisiaj pierwszy zrobi sobie reberfiki <laughs> do, do tego ostatniego, ten wygrywa, tak?
Wygrywa? No dobra.
Tak jest.
Oła! No to słuchaj, nie ma na co czekać, bo do mnie idzie...
<laughs>
Aha, złota tylko, żyrawka.
No słuchaj, ja też sobie kupię.
Co ja potrzebuję na reberw? Czekaj. Tripitropi Gangster Footera.
No i proszę, lawa Antonio, lawa Antonio, mistrzu.
Okej, okej, okej. Gdzie?
<laughs>
Super! Super, super! Bardzo mnie to cieszy, bo póki co u mnie jest straszny dramat. Złoto i candy. Chociaż candy lubię.
Dobra, ja... Ja Nubiniego jeszcze kupuję, żeby to głupie powiadomienie wywalić.
Ja też. Właśnie wskoczył do mnie Nubini. I tripi tropi trope tripe. Nie, co ja gadam? Tripi tropi? Ta, tripi tropi.
Trippi Troppi i Gangster Footera, no.
Potrzebny.
Słuchaj, gra mi podpowiedziała, co ja mam zrobić, nie?
No, opowiadaj. Aha!
<laughs>
Gonię cię, gonię cię, gonię cię, gonię cię, gonię cię! Zostaw!
Nie! Było blisko, było blisko, nie?
Nie zdążyłeś? <laughs>
Nie zdążyłem. Nie ma opcji.
Ile potrzeba pieniędzy? Milion tylko! Dobra, to na easy. Ja już mam sześć, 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 sześć. Kurczę, diabelska liczba. Wygram to. Gangster Footera. Jest. On jest mój.
O, dwa gangstery futery.
A ty...
Ja chcę też.
Aha.
Zos- zostaw go. Trzy gangstery futery, co jest?
Ty, co jest?
<laughs> Niemożliwe.
No i dobra.
Chłopie, ty nie masz tego tripi tropi, więc ja zaraz lecę z pierwszym rebirthem.
Okej, okej, okej. Ty masz już tripi tropi?
No pewnie, że tak, ja już się tym zająłem, chłopie.
No i dobra, i teraz masz przerąbane, bo idę ci go świsnąć.
<laughs> Nie idziesz świsnąć, bo dostajesz plombę.
I rewer będzie?
I rebirth.
Zdążę, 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 zdążę!
Tak jest.
Mam go!
Zostaw to!
Mam go!
Zostaw to!
Mam go! <laughs> Miałem!
Zostaw to! Rebirth!
Najgorzej.
Ej, nie mam kasy. Dobra, kupię to.
Burrito bandito?
Pyk!
Ale świetnie, dobra.
O din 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 dun!
Reber też w takim razie.
O din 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 dun!
O, lawa?
Lawa, chłopie!
Ale fajny.
Chłopie, zarąbi... A, ty też już masz rebirth. Dobra, to tu trzeba się szybko ten... Tu się trzeba uwijać w tym odcinku.
Idę, idę.
<laughs>
Eee, no dobra, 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 to ja trig... Nie mam tyle na Trigralini. Okej, czyli na Odindinduna też mam.
No, nie masz, nie masz.
Dobra, jaki Odindindun? Okej, u mnie Galaksja i co ty na to?
Ile ma, ile daje kasy?
Odindindun.
Bo mój chłopie daje czterysta pięćdziesiąt tysięcy.
pięćset ka. Na mój pięćset dwadzieścia pięć. Lepszy, parę lepszy, jak zawsze.
<laughs> Dobra, zbieram kasę z mojego Odin Din Din Duna. osiemdziesiąt dziewięć milionów, chłopie.
Uuu, dziewięćdziesiąt siedem milionów.
I kupuję co?
Co mamy tutaj?
Tigroligre Frutoni kupuję. No i lawa, pięknie.
A kupuj.
Pięknie, Tigroligre Frutoni trzysta sześćdziesiąt ka na sekundę.
Dobra, to... To se kupuj. Ja, ja stary szaleję, nie? Patrz, co się teraz dzieje.
Oh no, widzę to. O, <laughs> sklep z rekinami!
<laughs>
Sklep z rekinami, chłopie.
Tak jest, sklep z rekinami, zobacz, stary. Raz, dwa, trzy.
Ja też szaleję, nie?
Uuu, tęczowy.
Pyk, pyk, pyk.
Biorę. Tęczowy fajny. A co my w ogóle potrzebujemy na rebirth teraz?
Ta, ta, ta.
Bonekę! Stary, nie respmy tak, bo nigdy nie zrobimy rebirtha.
Ta, <laughs> Boneka się nigdy nie zrespi, nie?
Ta. Ale coś jeszcze jest lepszego? Właśnie, był jeszcze ten Tigre Ligre, nie? Fajny.
Ta, ja kupiłem sobie już kilka Tigroligre, ale kasę na rebirtha mamy.
Zobaczmy. Wszystko jest.
E, Bloodrot ci poleciał. Chłopie, co to ma być? I Candy, jak to jest?
Ale fajne, ale fajne.
Dobra, chłopie, ja idę uzbierać kasę, nie?
No, idź pogłaść swojego Tigla Rigle. Po, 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 pogłaszcz go.
Ta, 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 ta.
Stary, twój jest w mojej bazie, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę. Wszystko do mnie przyszło. <laughs>
Jak wszystko do ciebie przyszło? Niemożliwe.
No, no zobacz.
Niemożliwe. <laughs>
A, ktoś kradnie od Dindinduna. Nie ma takich odważnych na tym świecie, stary.
Dobra, gdzie jest Boneka Ambalabu?
Aha. I brr, brr gdzie jest?
Jest Boneka, chłopie!
Moja, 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 moja.
Biorę, zostaw Bonekę, zostaw, zostaw Bonekę.
A?
No, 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 no.
Patrzcie na to, widzowie, jak to się robi. Cyk, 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 jak się wyjaśnia łyżwiarza.
No, no, no. Dobra, pyk i jest git, jest git.
A! Podwójny strzał.
Dobra.
Lecę, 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 lecę. Hop. Woo!
Cyk, dobra.
Salto.
Nie no, na ziemi mnie!
Cyk. <laughs> Cyk.
Zostaw. Nie!
Nie!
<laughs> Teraz musisz mnie przejść. Nie trafiłem!
<laughs> Jest!
Dlaczego?
Zostaw! Nie, jest, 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 jest!
<laughs> Wracaj, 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 Boneka! Patrz, no nie wierzę!
Jest, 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 jest! O, i druga idzie.
Ale idzie kolejna. Dobra, to już moja w takim razie. Ale bitka była dobra, już myślałem, że to wygram.
Ta bitka dobra.
Boneczka i jeszcze co? Brbyrek.
Idzie, idzie, byr, byr, patapim, idę po niego.
Dwa nawet.
Dwa, zostaw to. A dobra, są dwa, dobra, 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 rozejm, są dwa.
Okej.
<laughs> Są dwa, uspokój się.
Okay. <laughs> Z nosa ci strzelił, no dawaj!
<laughs> Dobra, pyk, pyk. Spokojnie, jak chcesz tak walczyć, niech tak będzie.
Okej, okej. Dawaj, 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 będzie blisko do bazy.
Nie będzie blisko. Nie, nie zdążyłem!
O, tak jest! Polska gola dwa zero!
<laughs> Dawaj, byr, byr, patapima. Masz bliżej bazę, no serio! <laughs> Halo!
Porobiony! I co ty na to?
Nie mogę wyjść!
I co ty na to? Dobra, odpalam widzowi. A, to jesteś teraz zmuszony. Niestety będę musiał się nad tobą teraz znęcać.
<laughs> Resetuję się, nie?
Do końca gry.
<laughs> Idzie, tu też idzie, tu też idzie Brr Brr Patapim. Dobra, biorę go. Zostaw tego Brr Brr Patapima, chłopie. Ja też robię rebirth. Idź stąd, idź stąd już. Idź stąd!
Idziemy do sklepu na zakupy.
<laughs> I mnie nie denerwuj. Chłopie, co tu jest w sklepie? Tralalita, tralala, orkalero, orkala, treno, struco, turbo, tremila.
Ale nas nie stać! Dobra, ja pierw inwestuję w dwa Tigroligre i Tralalelo.
Ale wiesz na co nas stać? Na Odin Din Din Duna. Odin Din Dun. Candy Odin Din Din Dun. Piękny jest Candy Odin Din Din Dun.
Let's go!
<laughs>
Tygrysek! O, ale u mnie drop, drop, zobacz, stary.
No widzę, zarąbisty. <laughs> Tigro Ligre, Frutoni, Blood Rot i Tralalero Tralala Galaxy.
Galaksy i... Stary. Tylko że tralala, tralala daje więcej, ty cię porąbało, łysy?
<laughs>
Tak po cichaczu mi skubnąć?
Myślałem, że nie zauważysz, ale stary, ja to powiem ci tak, zbieram kasę i od razu zawijam się do sklepu, bo tam jest mocny G's. I teraz kupuję Treno Struco Turbo kupiłem.
Ja pierwszy.
Moje złote, no niemożliwe.
Ja też. Dobra, ja, ja, ja inwestuję cztery bańki w Trenostruco Turbo.
O, dobra, to bym chciał. Git, git. Dobra.
Dobra, widzowie, ale nas spamowałem. Aha, ten Galaxy to będzie mój.
<laughs> To jest moje Treno Struco Turbo jedno, uspokój się.
Ying Yang, Ying Yang. Stary, półtora bańki tu już daje.
Chłopie, ja, ja ci powiem więcej, ja mam Trulimero Trulicinę, nie?
Ale ciuchcie.
Trulimero Trulicina jest ważniejsza, chłopie.
W sumie prawda.
<laughs> Trulimero Trulicina, pyk.
W sumie prawda, ale zobacz, takich trenostruców to ty nie widziałeś na oczy, stary.
Stary, ile ty tego nakupowałeś? Jesteś niemożliwy.
Za cztery miliony wjechałem.
Jesteś niemożliwy, nie?
Właśnie, czekaj. Trulimero i Chimpanzini, no świetnie.
Co ty tu, człowieku, jakąś zajezdnię otworzyłeś w tym, w tym, w tym, w tej bazie?
Ej, ej, ej! Tak, P K P Intercity Farell City. Tak.
P K P Intercity Farell City?
Tylko, o, Chimpanzini mój!
Nie, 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 na pewno nie jest twój, chłopie. Pierwszy go zauważyłem.
Ale unik, co? Ale unik! I co ty na to?
Pierwszy go zauważyłem.
Movement Anacondy! Movement Anacondy!
Ja ci dam zaraz te sprężynki.
Pierwszy zauważyłem. Zostaw. O! Gdzie ty poleciałeś? O, myślałem, że cię wywaliło, taka animacja była. <laughs> Chimpanzini bananini, nie?
No i świetnie.
Patrz, chłopie, patrz co się dzieje.
Oszukałeś, tak bym wygrał.
Patrz co się dzieje, chłopie, ma pyk! <laughs> Rebirth!
Rebirth?
<laughs> Tak.
Już? Szybko.
Koniec. Essa. Chłopie, nie płacz, że użyłem sprężynek, tak? Bo Trulimero Trulicina się zrespiła właśnie.
Stary, ja mam dwa biliony na koncie, ty mi możesz pogadać, co chcesz, wiesz?
Nawet byś, te, nawet byś tego nie zauważył, chłopie, nie? Nawet byś tego nie zauważył, gdyby nie ja.
To prawda.
Zobacz, pyk.
Ja nawet nie mam miejsca w bazie na kolejnego brainrota. Czekaj, sprzedam Tigroligro.
Jak to? A no ta, bo jest zajezdnia, zajezdnia pociągowa, nie?
A, za dużo. Za dużo nazbierałem. Ta, dawaj jeszcze jednego brainrocika, drogie drzwiczki. Proszę, proszę. Trulimero? Nie, Trippi Troppi.
O, co jest?
Mogę wejść do środka?
Spadłem z mapy, co jest?
O! Ja też!
Coś tu się stało, chłopie!
<laughs> Dziura w drzwiach!
Dziura w drzwiach!
Dziura w drzwiach. Niesamowite. Jest i on, bananek, wskakuj do bazuni. Hoppa, hoppa, ja razem z nim skaczkam.
Bananek? Myślisz, że bananek jest git? No nie mam pieniędzy, żeby go...
Myślę, że już go odkupiłeś.
Nie mam pieniędzy, bo bym go odkupił.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Ale nie mam kasy, nie? Dobra, co jest na następnego rebirtha potrzebne, ty mi powiedz.
Reberfujemy. Bum! Do następnego szef krabra kadabra i glorbo frutto drillo.
Mój drogi, co na kolejnym rebirthie w sklepie? O, fajne rzeczy.
E, Ballerino lololo, piccione macchina i trippi troppi troppa trippa. Ale pierw Trenozzo turbo. All in, jak poleci. Okej, diamentowy.
Ja najpierw Orcalero, Orcala Bloodrot.
Okej. Oj, fajna, fajna, fajna.
Fajna, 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 fajna.
Ile daje? dwieście ka. Mój dwieście dwadzieścia pięć.
dwieście ka, no to pięknie.
Póki co wygranko. Póki co wygranko.
<laughs>
Nie ruszamy. Trzymamy się od niego z dala. Kurczę, teraz to już jest za co inwestować. Półtora bańki.
No tak, super, że ty masz, a do mnie jeszcze idzie.
Uwaga, widzowie. Piccione macchina. Piccione macchina za pół miliona. A co?
<laughs> Za pół miliona.
Patrz, stary, co się dzieje? <laughs>
Uspokój się, bo musimy mieć co innego. Ja kupuję Ballerino i Tripitropi, nie? No nie.
Candy ładne. Weźmiemy gołąbka. To, to se szukaj Trippi Troppi, nie?
Teraz muszę, teraz muszę czekać, nie?
Ja to przeklikałem trzydzieści razy. O, lawa.
<laughs>
jeden trzy miliona to moje. To możesz sobie wziąć golda, pozwalam.
Nie, dzięki, dzięki, czek.
Możesz sobie wziąć candy, bo ja już candy mam. Ja tutaj teraz od, odpalam, wiesz co? Gołębnik otwieram.
Gołębnik? A ja czekam na moje Ballerino Lololo, które kupiłem.
Ot-, otwieram gołębnik.
Jest! Ballerino Lololo! I moja Tripitropi.
I Trippi Tropa?
Jest, jest, wreszcie.
A, powiem ci tak, że średnio, średnio to wygląda. Nie powiem, że nie. U mnie to będzie lepiej. Dobra, widzowie, kupmy sobie teraz balerinkę lololo. Też tak z trzy razy.
Nie no, Ballerino Lololo Bloodrot to jest goat. To jest totalny goat.
I trzy razy trippi tropkę.
O, no pięknie, Rainbow, Rainbow, pięknie, widzę to.
Ahaha. I, i to jest balerina lolololo rainbow.
<laughs>
I drugi rainbow. No i o to chodzi. I trippi tropa diamond. A i niech.
Chłopie, nie wykupuj całego sklepu, bo nie starczy dla widza, tak?
<gasps> Bloodrot.
Jak zostawię łapkę w górę, to może taki sklep będzie.
<laughs> O!
Zostaw, nie ruszaj. Chimpanzini bananini, możesz sobie wziąć, no.
Banana możesz sobie wziąć.
No, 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 możesz sobie wziąć.
Da, bierz, bierz, bierz. Woo! O! Stary gangster futera Rainbow dla ciebie, bierz. Ale kasa się robi sama.
Ja to sobie, wiesz, tutaj elegancko. Ile masz pieniążków?
Eee, tyle, żebym kupił szefa Krabrekadabrę.
<laughs> Nie, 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 na pewno byś go nie kupił. <laughs> Dobra.
Okej, movement był dobry, było dobrze, było, było fajnie.
Łatwiutko, cyk, cyk, cyk. Pyk. Dobra, hop, hop.
O, i proszę.
Zostaw to, zostaw to, zostaw to, zostaw to.
Widziałeś? Widziałeś?
Nie.
Widziałeś?
Dobra, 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 dobra.
Let's go! Odkupił. Cwaniaczek. Cwaniaczek się znalazł.
No nie, nie dostał. No nie, to jest koniec.
Let's go! Let's go! Widziałeś?
<laughs> Widziałem, widziałem, masz bliżej bazę.
Widziałeś?
O, ale idzie drugi, dobra, zostaw mnie.
Bliżej baza. Kto ostatnio miał bliżej bazę?
Zostaw mnie. <laughs> No i kto wygrał ostatnio?
Szef?
<laughs> No zostaw tego szefa krabrakadabrę.
<laughs>
<laughs>
dwa zero dla Polski!
Zostaw, zostaw, kradnę, kradnę, uspokój się.
Dobra. Bierz, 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 spoko, stary, i tak już cię zlałem, więc...
Tak, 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 jak zwykle, jak zwykle.
Słuchaj, ja po prostu lubię grę fair play, tak? A większą satysfakcję mi sprawia, jak cię zleję, nie?
No tak. No na pewno, no na pewno.
Legitnie. <laughs>
<laughs>
Dawaj Glorbo Frutto Drillo albo skaczę z mapy. Glorbo! Poszedł. Skoczyłem z mapy znowu. Nie widziałem go po drodze, jakby ktoś pytał. Nie ma Glorbo. A! Widziałeś? To jest rytuał na Glorbo. Ja tak samo się kręcę jak Glorbo, widzisz?
Tak, to jest rytuał, tak, tak, tak. To jest rytuał, masz rację. To jest rytuał na Glorbo.
Rytuał na Glorbo. O proszę, jakie ładne salta kręcę.
Ta, normalnie.
<laughs> Normalnie to piłą do bramy walę. Hopa.
Nie, to jest taki scam ta baza twoja.
Hopa.
<laughs> To jest taki, to, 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 to jest taki scam.
Woo! Pierw le, leszcza lejemy, tak? I cofamy piłeczkę z piętki, z piętki na daszek i z góry go.
Pyk, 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 pyk.
Pyk! W cymbał. Pyk! Znowu na daszek, z góry i znowu w cymbał. A, nie trafiłem. Okej, okej, ale kręci się do mnie piła.
<laughs> No nie, to jest taki scam.
<laughs>
Twoja baza to jest taki scam.
Tak, skam. Pyk.
<laughs> No nie!
<laughs>
Jesteś takim oszustem.
Ja oszust, a kto sprężynek nadużywał? I proszę się przyznać.
No i dobra, teraz, od teraz cały czas używam, nie? Dobra, zostaw mojego Glorbo. <laughs> Ja biorę Glorbo i reberfuję.
Musisz jeszcze przez bossa przejść.
No na pewno.
O.
Boss Albatros się ciekawe skąd kasę weźmie na tego Glorbo.
O. <laughs> No właśnie.
<laughs> Na razie, trzymaj się. <laughs>
Nie no, chyba będę miał. Ile on kosztuje?
No ciekawe skąd. dwieście ka.
sto pięćdziesiąt ka?
dwieście, no.
Aha!
<laughs> Dobra, rebirth. Słuchaj, Krystian, jako że musimy zrobić szesnaście rebirthów, żeby ten cały sklep odblokować, to musimy założyć współpracę, nie?
No, no, no. Faktycznie, my jesteśmy na...
Jesteśmy na czwartym. <laughs>
Aha, to dwanaście przed nami. O kurde, dwanaście przed nami.
Zgadza się, trzeba współpracować, więc lecimy, te wszystkie rebirthy robimy wspólnie. Dobra, i te...
No dobra, to pałkę odłóż.
Dobra, pałka schowana.
No, piona.
<laughs> Piona. Rebirth, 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 rebirth. No i kolejny rebirth. I ostatni rebirth. Słuchaj, Farell, czas wyciągnąć pałkę.
Wyciągnąć kije.
<laughs> Tak jest. Mamy czternaście rebirthów i zobaczcie, co tutaj jest w sklepie.
<laughs>
No, ja otworzyłem na mocnej stronie.
Uuu.
Przy czternastu rebirthach jest masa rzeczy. Tortugini, Chakeki, Gripus, Belula Beluga, Pod Hotspot, Chicleteira, La Grande, Los Bros, Tralaledon, Nuclearo, Esok, Ketupat, Keczuru, La Secret, Spaghetti Toalettis, Los Spaghetti, Spooky Pumpki, La Casabu, Fragrama Chokrama, Burguro Frujuro, Capitano Moby, <laughs> Stary, Headless Horseman, Dragon Cannelloni Garama, jeden iks jeden, Guest sześć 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 i potem na następnym rebirthie mamy Miaula, Strawberry, Elefanta i inne jeszcze brainroty.
Wow. Jezus, same piękne rzeczy. Uuu. Uuu. Co?
Więc, no słuchaj, ja nie będę czekał, nie? Bo ty, ostatnie odcinki przegrywam, więc Garama and Madung Dong Rainbow. Dobra, Garama and Madung Dong Rainbow i to się, to, to się szanuje, to się szanuje.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Musimy zrobić...
To patrz na to, patrz na to.
Co spawnujesz? O, Los Brosik, Los Brosik.
Los Bros Candy i Tralaledon Rainbow, dwieście siedemdziesiąt pięć baniek i co ty na to?
Chłopie, patrz teraz, co ja, patrz teraz, co ja robię, nie? Nie wiem, ile ich kupiłem, ale dużo.
Oho! Oho!
Ale dużo. Dragon Cannelloni Galaxy.
Galaksja idzie jeszcze?
Dragon Cannelloni Candy, Rainbow, Lava, wszystko jest, chłopie.
Rainbow, nie wytrzymam. To jest nienormalny jakiś. Dobra, ja tak nie będę mocno leciał. Ja robię spam każdego po kolei, pana to.
No.
Nuclearo. La la la, esok, sekola, ketupat, kepat, keczuru muszturu, la secret combination, spaghetti toaletti, los spaghettis, puki, la casabu, chokrama, frujuro i Capitano Mobi.
Stary.
Proszę bardzo.
Stary, ten dywan wygląda przepięknie, nie?
Lawunia, biorę. Esoka biorę, ketupat, ty wiesz co, złoty się zrespiłeś, a idź mi stąd.
<laughs> Złoty...
Lawa keczuru muszturu, piękne.
Ej, Spaghetti Toaletti Galaxy jest... Uuu! Ying Yang La Casabu!
O!
Ying Yang La Casabu!
Stary Yin Yang Los Spaghettis.
Los Spaghettis... Ile to daje? pięćset dwadzieścia pięć milionów Los Spaghettis.
Programa Chokrama Candy.
siedemset pięćdziesiąt milionów! Ej, piękna jest Fragrama Chokrama, nie?
Jezu, jak ona jest cudowna.
Zarąbista. Ale Capitano Moby w goldzie.
Dobra, stary, mi się wydaje, że na chwilę, na chwilę obecną mi starczy.
Dobra.
Zbieram kwit. Ile na rebirth potrzeba?
Słuchaj, ja też zbieram kwit. Uuu, stary, to nie jest takie proste.
pięćset trylionów?
Po pięćset trylionów i pak ramat mamat. Dobra, trzeba wytoczyć ciężkie działa.
Aha.
Spamujemy to, spamujemy to kilka razy. To się musi zrespić w dobrych mutacjach. Spamujemy to kilka razy. Ale to... Wy... <laughs> O, dobra.
No dobra. No to sobie spamuj. Ja zrobię też jakiś spam.
Tego nie biorę. To biorę.
Ja robię tego spam.
To biorę. Pyk. Czego jeszcze, co, co jeszcze biorę? Tego nie biorę, bo to jest ten.
Też Headlessa zespa-, zespawno-, zespawnowałeś?
Tak, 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 Galaxy dwa.
Ja dziękuję.
Uuu, Capitano Moby Rainbow. Capitano Moby Lava.
Tak.
<laughs> Dziękuję, to jest chyba, to jest chyba jeszcze mój sklep, tak?
Tak. Tak, twój, twój, twój.
<laughs> No dobra, dobra, widzę, że odkupujesz, chamie ty.
<laughs> Zostaw, no, to jest mój Rainbow!
Kurde! Nie, nie ma!
Człowieku, to jest mój Rainbow Kapitana Mobi, nie?
Let's go, let's go, let's go, let's go! Ale Yuma, widzowie! I to jest gierka! <laughs>
Dobra, trudno. Ying Yangi biorę, pyk, pyk, dobra, cyk.
Piękny Yin Yang.
Zostaw to, no zostaw to, chłopie.
Po jednym, po jednym.
<laughs> Co po jednym, co po jednym? Ty myślisz, że to, ty, ty myślisz, że to trwa wiecznie ten rozejm, człowieku?
No. Okej, okej, to teraz patrz na to.
<laughs>
Dragony się respią i garamy i jest koniec z tobą. Dobra, jeszcze dam tego iks jeden i sześć, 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 sześć.
Ja, ja muszę zbierać kasę, nie? Bo to, to nie są żarty, nie? Mam szesnaście trylionów, a trzeba pięćset.
O, i Galaxy, i taki, i o to chodziło. I o to chodziło.
Dobra, stary, ja spawnuję teraz fragramy czokramy, nie?
Dobra, to daję mało. Uuu.
Więc uważaj, jak fragramy czokramy są moje, tak? Chyba prosta sprawa. <laughs> Dobra.
No niech będzie, niech będzie.
Fragramy czokramy, ale czy fragramy czokramy... O, Ying Yang to oczywiście, że chętnie wezmę. Lawa też chętnie wezmę, fragramy czokramy. Co jeszcze weźmiemy? Diamondową to nie, bez przesady. Czekaj, bo tu trzeba wszystkiego pilnować, bo tutaj są te <laughs> różne szponty.
Złodzieje!
Ile masz kasy?
Ała!
<laughs> Zostaw. No.
siedemset pięćdziesiąt baniek to mój był!
To mój, to mój. Mówiłem, że spawnuję fragramy, czokramy, tak? Uspokój się, są fragramy, czokramy. Dobra, moje, pyk, pyk. Zbieram kasę.
Dobra.
Chłopie, ile masz pieniędzy? Bo ja już mam na reber prawie, nie?
Nie podchodź do niej. Dobrze. Uh.
<laughs> Dobra.
Tak, prawie na reperf masz. Co ty gadasz w ogóle za głupoty?
No pewnie, że tak, mam prawie na reberf. I teraz Kapitana Mobi spawnuję oporowo do spodu. Uuu.
Ja idę górą się przebiegnę i ci powiem.
Ying Yang, Kapitano Mobi. Ying Yang, Kapitano Mobi. To mi się podoba, nie?
Ja mam takiego rainbow, komuś tam buchnąłem.
No właśnie widzę, że, że buchnąłeś, zostaw Ying Yangi, tak? To jest moje, to, to jest rozejm.
No dobra, no dobra, okej.
I jeszcze tu Rainbow ten też jest mój, tak? Rainbow jest mój też, bo zespawnowałem go.
Tak, ja Burguro, Frujuro i Fragramy sobie respię teraz, tak?
Fragramy, fragramy, no fragramy byś chciał tylko. Stary, to trzeba, trzeba wiesz, trzeba inaczej. Spuki i pumpki trochę pospawnować, na spokojnie.
Stary, jak idzie rainbow półtora bańki, o co ci chodzi?
jeden i pół B? Burguro Frujuro? Mocne!
A i lawka. Okej. I Fragrama jest o tyle słabsza od Burguro i Frujuro?
Dobra, stary, ja mam... Ja mam taką bazę, że to jest szok, nie? Taką piękną bazę, że ty jesteś w szoku, nie?
No ja, ja jestem, przeżywam szok do tej pory. I lecą.
Dragon chyba jest najlepszy, ale ja Guesta sześćset sześćdziesiąt sześć jeszcze pospawnuję i zobaczymy go w mutacjach, bo ja go, stary, w mutacjach nie widziałem jeszcze.
No może być jeszcze.
Zobacz, jakie to jest zarąbiste, stary. Gue...
Widzę przez okno, jak biegną, fajne.
Guest sześćset sześćdziesiąt sześć, Galaxy Diamond, Lava, o, Rainbow sześćdziesiąt sześć milionów, fajnie by było mieć takiego w bazie. Diamond piękny jest też, Diamond piękny jest, no ale cóż, no to tutaj jest po wygraną trzeba iść, tak? Więc yy...
Ta, mało to daje.
K...
E, garamkę może teraz?
Ga... Garama, Garama, ja spawnuję Garamkę, pięć zespawnowałem Garamek. Stary, ja...
E, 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 ja też pięć.
Złote idą. To twoje będą te pierwsze.
Dobra, to teraz twoja. Raz, dwa, trzy, cztery.
Twoje, twoje będą te pierwsze. O, dobra.
To moja.
Ta moja. Zostaw mnie. Zostaw mnie. To jest Garama and Madungdong. To jest mój ulubiony brainrot. Możesz go zostawić? On daje tylko pięćset baniek. Uspokój się.
Ach, dojdzie do mojej bazy.
Dobra. Nie no, nie no, nie no, nie no, nie no, nie no.
Tak!
Jest! Aj, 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 było blisko, było blisko.
Tak, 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 tak.
Było blisko.
Jak dobrze mam bliżej bazę. Ludzie, jak ja to uwielbiam.
Dobra, ja to Dragony Cannelloni, pięć sztuk. Tak o, dla sportu, pięć sztuk. Dragony Cannelloni.
Pięć sztuk dla sportu. Dobra, ja nie ruszam.
<laughs> A, dobra, no to jak nie ruszasz, to nie ruszaj.
Powiedziałem, nie ruszam i mnie zdzieliłeś, czyli dobra, mogę ruszyć jak chcesz. Okej, to były pięć twoich.
Stary, zobacz. Spokojnie.
Średnia. Patrz, jak się roz-, rozbija jackpot.
Cieniawka? Rainbow Galaxy? <laughs> Mi się wydaje, że jest stos.
Spójrz na to.
No.
Teraz moje pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No dawaj. No pięknie. Diamond. Bloodrot. <laughs> Super ci idzie. No lawa może być.
Lawa oddał.
Lawa może być.
Drugi też oddał. Dobrze, okej.
No i co ty na to? Co ty na to, powiedz mi?
Jak na lato, średniawka, nie?
<laughs> No średniawka, idę zbierać kasę, nie? Słuchajcie, zbieramy i za chwileczkę, za chwilę, za chwileczkę.
Ostatnia prosta.
Ostatnia prosta. Powiem ci tak, stary, ja to już kończę. Pyk, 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 pyk.
Ja bardzo żałuję, że muszę nacisnąć rebirth!
Dobra, pięćset T. <laughs> Nie możesz tego rozumieć. <laughs>
Pakramat, mat, mat! Nie los traleritos, głąbie! Teraz już mnie wkurzyłeś, nie?
Zgadza się.
Ja, ja nie słucham...
Muszę...
Ach.
Muszę walczyć o swoje, mogłem nic nie mówić, nie? I to by było lepsze.
Trzeba słuchać uchem, a nie brzuchem.
Dobra, movemencik. Dobra, cyk.
Kurczę, ale dobrze jesteśmy już to.
Ta. No nie, no ty masz niemożliwe to jest, niemożliwe to jest, no uspokój się.
I knockout, knockout, knockout! Nara! Let's go!
<laughs> Dobra, biorę pakramat mamata ze sklepu nowego.
<laughs> Stary, głową się wbiłem w ziemię, byś to widział.
<laughs> Na, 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 na głowie stoi chłop.
Jak struś!
<laughs> Dobra, Bloodrot jest lepszy i tak.
Tak, tak, to na pewno coś da.
<laughs> Słuchaj, stary, kto będzie miał lepszą bazę za...
Ale bez sprzedawania, bez, nie, bez sprzedawania. Kupujemy maksymalne sloty, bez sprzedawania.
Dobra.
Dobra.
I po, po prostu ku, po prostu kupujemy od teraz, okej, i się nie pchamy.
A nie pchamy się.
Dobra, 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 to czekajmy, aż to się wyspałni do końca.
A. Dobra, bo ja podniosłem te dwa, które chciałem, tak naprawdę.
Ja też mam te dwa, które chciałem, więc jest git.
Ale skip, skipnąć, skipnąć możesz, skipnąć możesz, ale nie możesz sprzedać, żeby ulepszyć bazę.
No to po prostu kupmy, stary. Jest... Ile jest miejsc w bazie? Załóżmy, dobra, załóżmy, że miejsc w bazie jest dwadzieścia, nie? Kupmy po prostu dwadzieścia i, i kupmy te dwadzieścia i zobaczymy, kto będzie miał lepszą bazę wtedy.
To zostawiamy z tym, co jeszcze sprzedajemy.
No sprzedajmy, sprzedajmy, niech będzie uczciwie.
Dobra.
Bo ja mam Strawberry Elephanta, on więcej daje.
Dobra. No dobra, czyli naciskasz teraz ty dwadzieścia razy.
Ta, dziesięć razy Strawberry Elephant, dziesięć razy Strawberry Elephant i dziesięć razy Meowl.
Ja się nie mieszam. <laughs> Świetny pomysł.
<laughs> Dobra, lecę.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
O kurczę, zapowiada się dobrze.
Dobra, stary, z zapowiada się dobrze.
Idzie Ying Yang.
Ying Yang, biorę. Diament, słabo. Gold, słabo. Diament, słabo, no strasznie słabo. To, to, z Bloodrot, Candy ok, Lawa okej.
Okej, okej. Jak to kozacko wygląda!
Gold.
Jak one idą wszystkie do tej bazy.
<laughs> No mocne to jest, mocne to jest, nie?
Piękna sprawa.
Dobra, i dziesięć strawberry elefantów i chyba teraz twoje strawberry elefanty, potem moje miaule, nie?
Dobra, dobra. Uwaga widzowie, pobijamy go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
<laughs> No nie. Widzę, że się dobrze zapowiada.
Muszę je liczyć, czy faktycznie idzie ich tyle.
<laughs>
Okej. Uuu.
Zapowiada się dobrze, no wygrywasz tą rundę strawberry elefantów, masz mało złotych.
Galaksy. Raz, dwa. Mało złotych, no. Drugi w sumie idzie. Trzy, okej. Jest też lawka, jest goldzik, jest diamondzik,
<laughs> Jak to wygląda, stary, z mojego powa, to to jest szok, nie? No nie, dwa rainbow, to jest niemożliwe.
rainbow. Oh! Oh! Let's go!
<laughs>
Let's go! Zapraszam, zapraszam do bazy.
Niemożliwe. Niemożliwe, nie?
Ale czaduwa!
Niemożliwe to jest, nie? <laughs>
I candy. Chyba każdy mam rodzaj?
No, możliwe, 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 że każdy.
Radioaktywnego nie mam.
Teraz dziesięć miauli, stary. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jedziesz!
Dobra, jest dziesięć.
I uwaga!
Candy. Dobra, gold to już nawet nie chce mi się dyskutować. Jest lawa, jest Yin Yang. Dobra, nieźle się zapowiada.
Gold jest spoko.
Miaul, Candy, Candy, Galaxy, okej, dobra, na miaulach nie wychodzę tak źle, tylko że nie ma rainbow, ani jednego. No daj rainbow.
Faktycznie, no nie miałeś żadnego rainbow.
Ani jednego miaula rainbow. Co tu się dzieje? No daj rainbow, proszę, no nie.
No, ale wszystko, wszystko ma prawie powyżej jeden B. Miałeś trzy złote. trzy złote, czyli trzy takie misy. Okej, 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 okej. I sprawdźmy to, ile baza daje, co? Czy za chwileczkę dopiero?
No, zaraz sprawdzimy, no może po tobie, poczekaj, bo tu się jeszcze nie aktualizuje, bo miaule idą.
One dopiero dolatują do bazy.
Tak, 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 zobaczymy, jak się to zaktualizuje, ile baza daje. Trylion obstawiam? Może, może tak być, no nie wiem.
Stary, wskoczyło jeden T. jeden T, bez końców, bez końcówki, no.
jeden T? Równo jeden T? To mało, ty już masz, ty już masz dziewięćset czterdzieści trzy, no to nie, to to jest przegrane już.
Myślisz?
Tak mi się wydaje.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć!
No nie, ja to widzę, co tu leci, nie? No rainbow. Niemożliwe to jest, to ty masz takiego farta.
Miau! Miau! Let's go! Zapraszamy, zapraszamy! Wiesz co, ja nawet będę skipował złote. Wiesz? Ja będę skipował złote.
<laughs> Żeby to cię do...
Co ja będę tam?
ta pycha nie doprowadziła, nie? <laughs>
No, ale ja skipuję złote. Może akurat przegrał, ale jak wygrał, to będę kozakiem.
No dobra.
<laughs> Możesz sobie wziąć te złote, ty łapię, stary.
<laughs>
Hop.
No, no, to nic nie da, to nic nie da, nie?
Hop. To by nic nie dało, to by naprawdę nic nie dało.
To by, to by nic nie dało, nie?
Ale piękna baza, muszę się przebiec, zobaczyć, jak to wygląda w środku. Pyk, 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 pyk. Tutaj kozacko, tutaj też miaule, lawowe candy.
No stary, Rainbow miał trzy B, to jest przesada, nie?
No, to jest straszna przesada.
No zdecydowana.
Jeszcze Twink Young i u góry coś będzie jeszcze? Opa, czy nie?
Nie no, nie będzie, nie będzie, nie będzie.
Nie, dwadzieścia slotów to jest tutaj.
No i dobra, zobaczmy na tą tablicę.
Okej. Sprawdźmy wyniki.
No i niestety wygrałem, Krystian, no trudno. Ta, tak to właśnie jest.
O! Ale Lipton! Ale Lipton!
<laughs>
Ale słuchaj, odwróć tabelę Gaming with Farell YouTube. Uwaga, uwaga!
No, uwaga, uwaga. Ej, zaktualizowało ci się, bo masz dziewięćset czterdzieści trzy B, stary. Odwaliłeś coś. <laughs>
Nie chyba.
Miałeś, miałeś osiemset.
Nie chyba.
Miałeś osiemset.
Chyba nie, na czele mu powiedziałem, że masz odwrócić tabelę.
<laughs>
Halo?
O, jest! Zaktualizowało się. No niestety, niestety, przeporażka. No niestety, zaktualizowała się tabela, moi drodzy. Gaming with Farell zwycięża dzisiejszy odcinek.
<laughs> Myślałem, że powiesz, że przegrałem.
Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. No i co?
Dam ci rewanż, dam ci rewanż u mnie na kanale.
<laughs> No. Dobra, łapa w górę, sub z dzwonem, wpadajcie do Farella, trzymajcie się. Nara!